Siemanko wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj taki filmik troszkę inny niż zawsze. Będziemy testować ostre rzeczy, znaczy rzeczy, przekąski bym powiedział i sosy. Tu mamy takie chipsiki. E, Shaz Jalapeno Habanero osiemnaście plus, to było kupione, jak się nie mylę, w Oszołomie. W Oszołomie? Tak, tam mam za kamerką y, żonę, która nagrywa. Tu mamy jakieś słodkie chili, to też są chipsiki. I tu mamy jeszcze y, chipsiki wasabi. Tu mamy wasabi, chipsiki. I potem tak, nuggetsiki. Co mi to tu lata? Jakiś kopruch wleciał, dobra, pali go z nim. Nuggetsiki. W razie czego mleko. No i co? I do, do tego by coś trzeba było konkretniejszego, nie? Czyli mamy tabasco, jest jeszcze zamknięte, nieotwierane. Tu mamy sos habanero roleski. Yy, sos Ghost Pepper, bardzo ostry. I najostrzejszy z tych, co mam aktualnie teraz tutaj, to jest sos Carolina Reaper. Także myślę, że to może być piekło. Także co? Ja se pootwieram te chipsiki i zaraz do Was będę wracał. Dla Was sekunda, a dla mnie chwilka. No i dobra. Mamy chipsiki Shaz Jalapeno Habanero. Dam Wam bliżej, bo może być słabo widać. Flaming Hot, Premium Quality. Sprawdzimy. Pachną jak normalne chipsiki. No to testujemy najpierw tego chipsika, zobaczymy, czy jest to w ogóle ostre. Wezmę kilka, ale czuję, że są fajne. No kurde, no. Nie wiem, jak mam oceniać w skali. Przepraszam, że <laughs> z ustami. Jak mam, powiedzmy, od jednego do pięciu, no to w mojej skali ja w miarę lubię ostre. Także to jest jeden na pięć dla mnie. Wiadomo, to jest moja, ten daję je na bok. Fajne są, ok. Teraz weźmiemy sobie te, yy, tak to jest, tajskie sweet chili. To są takie listeczki. Już Wam pokazuję. To są takie listki, one są chyba tutaj ponacinane w kilku miejscach, złamiemy sobie. Były spadło. O, fajne, słodziutkie.
zero na, zero na pięć. Lekko pikantne. Powiem tak, jak ktoś lubi ostre, tak jak ja, że coś mocniej ostrego by miało być, nie za bardzo. To takie leciutkie, leciutkie jest, nie? Nie jest mocne, nie jest to mocna ostrość. Teraz bierzemy, proszę bardzo, wasabi. To ja wam nie pokazywałem. To jest jakby yy, mashed potato snack. Miażdżone, o to jakby miażdżone ziemniaki, wiadomo, no bo to chodzi o te chipsiki. Wasabi. Sprawdzimy. Jeden listek, zielone. Próbujemy. To w ogóle pachną, bo ja tamtych nie sprawdziłem. No tak, te chili, sweet chili tak słodziutko. O! Te są fajne. Teraz wjechał taki gruby, gruba warstwa chili, czyli wasabi. Nie wiem, czy będziecie widzieć, takie bardziej zielonkawe. No przy jednym listku, no dwa na pięć bym powiedział. No więc tylko łyka mleka, żeby to zneutralizować. Mam trzy talerzyki, trzy łyżeczki na sosy, ale tabasco sobie zrobię na nuggetsy, nuggetsiki. Bierzemy tabasco, otwieramy tabasco. Proszę bardzo, w lodóweczce, bo sosiki w lodóweczce takie ja lubię przechowywać. Teraz będzie film trwał godzinę, bo będę godzinę otwierał. Zębami. Aha, wybaczcie, jak ktoś mam brudne łapy, byłem w garażu. Ale w tym drugim, niestety filmu wam tego nie nagrywałem, bo robiłem auto z mamy razem z tatą. I po prostu nie chciałem tego nagrywać. Dobra, bierzemy, otwieramy tabasco. A, właśnie, tam pani kamerzystka Ewelina mi pokazuje. Tabasco mamy. Wymieszać, prawda? Takie głupie przyzwyczajenie, jak wchodzę do garażu i jakąś chemię robię, cokolwiek piorę, zawsze tą chemią też wyruszam, a tym tabasco nie wymieszałem. Jest to, widzę, takie bardziej płynne. Także co, bierzemy tabasco. Nagiecik. Wylecisz czy nie wylecisz? Dobra, coś tam wyleciało. Mamy na razie tyle. Nie wiem, czy coś będzie widać troszeczkę. Ale fajne. Słodziutkie. Damy troszkę więcej. No leć. O, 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 o. To jest tabasco zwykłe, bo jest jeszcze te tabasco mocniejsze.
Jak jestem mokry, to wybaczcie, bo tu się gotuje akurat. Ewelinka gołąbki robi. Yy, szczerze? Jeden, półtora na pięć. Nie jest to takie ostrawe. Chyba że zwiedzie za chwilę. Takie kwaskowate to jest. Damy to na bok, albo chowamy do pudełeczka. Będzie do, do jakichś dań do dodawania. Wezmę sobie tylko łyka mleczka, żeby sobie wypłukać tą kapsaicynę. Dobrze mówię, kapsaicyna jest chyba, nie? Z ostrych. Teraz dam sobie na bok. Nie wiem, czy stół tutaj widać, czy nie? Widać stolik, tak? Dobra, teraz bierzemy habanero. Jest tutaj ostry, super hot od Roleskiego. Nie jest to oczywiście reklama. Ja zrobię tak, ja do Was wstanę. Jedna, widać dobrze? Jest jedna papryczka, czyli jest najsłabszy z tej, z tej trójcy. Wymieszać. Bum szakalaka. Mieszamy. Bum bum szak derum. Wiecie, co jest najlepsze w ostrym? Dobre ostre piecze dwa razy. No i co? Habanero. Wylecisz czy nie wylecisz? To sobie łyżeczką pomogę. Tą mniejszą. Hop. Dobra, odkładam na bok. Dam sobie tak. Zakręcimy. Habanero. Nuggetsik. Żebyście, żebyście cokolwiek widzieli. Jak się Wam takie filmy podobają, pod filmem suba, lajka, piszę komentarze. To będziemy robić więcej takich różnych testów ostrych, słodkich rzeczy. Nawaliłem tego tak, mam nadzieję, że to w kamerze widać. Widać? Widać? Bierzemy gryza na pół. Kurwa, jest barbecue chyba. No. Ten jest zacny. Dosyć, że masz coś zaś mi tu lata. Że jest posmak barbecue, no to już czuć, czuć tą pikantność. Wezmę sobie jeszcze tutaj dołożę. Nie ma jakoś, powiedzmy tak, że musiałbym się napić mleka, bo nie jest aż tak ostre jak dla mnie, ale co tu mam? Coś mi lata? No, mucha mi tu przyleciała. No dobra, niech to lata. Co mogę powiedzieć? Będę używał jednej łyżeczki. Talerzyki sobie będę wymieniał. Ten na bok. No tak powiedziałbym, jako sos, no jak jest jedynka, no to dwa na pięć bym powiedział. No nie jest to nie wiadomo jak ostre, ale coś czuję, że będzie coraz ostrzej, bo czuję, że piecze. Wezmę sobie tylko łyczka, żeby wypłukać tą kapsai-, kapsaicynę.
Aha, i teraz w ogóle zauważyłem, sos habanero, to nie będzie tak widać, sto dwadzieścia gramów ma. Sos Ghost Pepper ma sto piętnaście gramów, a Carolina Reaper ma sto dziesięć. Może dlatego, że jest jedną z najostrzejszych papryczek na świecie, bo jest jeszcze jedna, która została wyprodukowana przez tego chłopa, który stworzył Carolinę Reaper. Jest jeszcze mocniejsza. Kurde, widzicie? Gdyby nie kamerzysta, Ewelinka mi pokazuje, że wymieszaj ten sos, chłopie. Mieszaj, fyrlej to. Zafyrlej to. Aha, jak będziecie chcieli, napiszcie w komentarzach, zaproszę na odcinek szwagra. A mój szwagier to jest Ślązak, bo jak będzie godał, to będą, będą jajca, zobaczycie. Zrobimy tutaj też jakieś troszkę filmy, jakieś lifestyle'owe, zobaczymy. <clears throat> Przepraszam, się teraz zategowałem śliną. Mój szwagier jest jajcarz, także myślę, że będzie, będzie fajny na odcinkach. Stestujemy z nim ostre, otwieramy. Ghost Pepper, ta to też was podejdę. Tam ma dwie papryczki. Także testujemy. Siedzę jak zawsze na ziemi, bo tak mi wygodniej do tego stolika. Wonio fajnie. A nie, nie oblizuję tego teraz po tym, jak jeszcze spróbuję. Także co? Sos Ghost Pepper. Nuggetsa smarujemy. Tu widać kawałki papryczki w środku, także będzie, myślę, że git. Już jestem cały mokry, bo wiesz, jest tu ciepło, a po drugie ze sosów. Ciach. Wasze zdrówko. O, ten wjeżdża grubo. Już mogę powiedzieć, jako że jest skala pięć, to dwa i pół, trzy. Ten wjeżdża ładnie. Aż go mojemu tacie dam spróbować, mój tata też lubi ostre. Ale ten jest taki, jakby powiedzieć ten smak, że to jest fajne, bo jest on taki słodkawy, ale później wjeżdża taki chamski gorzki na sam koniec. Bardzo dobry. Oblizujemy. Sami swoi. Dobra. <clears throat> Ghost Pepper. Teraz sobie wezmę łyka, bo... O, teraz. Czuję na języku takie pikantne. Do tego filmu się zabierałem chyba od tygodnia, ale ostatnio mieliśmy, że tak powiem, dosyć nawał do roboty, na mieszkanie. Zaś to samo. O, moment. Wkręca się ten, ten Ghost Pepper. Mhm. Mleko się jednak przydało. Zaś mi Ewelinka pokazuje, że mam wymieszać ten sos. Coś czuję, że jutro będzie zabawa. Będzie się działo. Zrobię sobie chwilkę przerwy. Ale będziemy nagrywać cały czas.
Jest grubo. Jest grubo. Jak będzie Carolina Reaper. Wiecie co? Moment. Ja sobie do, do tej Caroliny Reaper jedną rzecz wezmę. Moment. Fajne, fajne to jest. W razie czego, bo czuję, że ten Ghost Pepper jest dosyć mocny. Carolina Reaper może mnie zmiać z planszy. Skyr, piątnica, truskawkowy, mój ulubiony smak. No, ten Ghost Pepper ładnie daje w palnik. Znaczy w palnik. Nie czuję tego na gardle, na żołądku. Czuję po prostu, że mi język piecze i tak dosyć konkretnie. To co? <laughs> Carolina Reaper? Także, że tak co wam mogę powiedzieć? Miłej zabawy, nie? Miłego oglądania teraz. Jakby się nagranie urwało, to wywieźli mnie erką. Nie żartuję. Wziąłem Carolina Reaper w tych fasolkach takich smak, wszystkich smaków. Także wiecie co? Nie będę przeginał tą Caroliną Reaper, bo mam szacunek do tej papryczki. Wiem, co potrafi zrobić. Potargać jelita. Takiego fajnego nuggetsika bym sobie wziął. Kurde, te nuggetsy jakieś dziwne są, bo są puchną, a potem spadają. Dobra. Także jeszcze raz, jak się wam takie filmy podobają, zostawcie lajka, suba, komentarz. Napiszcie, co byście na przykład w jakimś innym odcinku chcieli zobaczyć, jakieś też słodkie czy coś innego. Może się uda, zamówię z internetu te takie papryczki, co są na przykład gotowa papryczka jest, będziemy papryczki wpierdzielać, ale do tego szwagra zmuszę. Dobra, smacznego. Poczekam chwilę, bo szczerze, ten Ghost Pepper był mocniejszy. O, już wjeżdża. Już Carolina Reaper wjeżdża. Jestem cały mokry. Normalnie nie widać na nagraniu, co? Widać, że jestem cały mokry? Widać. Po pierwsze jest ciepło, ale to nie będę zwalał, że jest ciepło, bo to wiadomo, ale czuję na tym. No ale szczerze wam powiem, jakoś, kurde, ten Ghost Pepper mi się wydawał mocniejszy. Już nie będę gryzł. O, przepraszam. Jestem cały mokry. Z tego pikantnego. Co mogę powiedzieć? Tak szczerze, poczekam chwilkę jeszcze. Jak miałbym to ustawić póki co, to ja bym to ustawił tak. Nie, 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 przepraszam. Zaczyna wjeżdżać. Wjeżdża z opóźnieniem. Ale myślałem, że będę skyr potrzebował. Raczej nie. Nie no, nie, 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 nie.
A zmieszaj wszystkie trzy.
Co?
Zmieszaj wszystkie trzy.
Zmieszać wszystkie trzy? Poczekaj chwilę. O, ale wchodzi teraz. Uff, ale wchodzi.
Wiecie co najgorsze? Mnie nie, nie rusza mnie jako tako w, w bebechu czy gdzieś, tylko język. Tak mam pieczący język i zaczynają mnie usta piec. Chyba że to dlatego, że z potu. Ale mnie teraz, wiecie co mam wrażenie? Wezmę sobie skyr. Jakby mi ktoś przyłożył gorący pręt albo nóż na język, nie? Dobra, ratujemy się skyrem. Ale skyru nie jem całego. Bo chcę, tak jak Ewelinka powiedziała. O kurde! Ale to działa z opóźnieniem. siedem na pięć. Naprawdę, ale to wjeżdża. Aż mi płaszki wychodzą. Ale to wjeżdża. Wymieszam sobie skyr. Nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie, żeby był z owocami, ale aż mi płaszki wychodzą. Także zostawcie lajka pod tym filmem. Ale nieźle. Nie czuję się jakoś nie wiadomo jak źle. Dobra. <clears throat> Jak Ewelinka tak chciała, żeby nie było. Karolina. Fajnie się tak siedzi za kamerą i komuś dogaduje, nie? Tylko wiecie co najgorsze? Jak się gada, jak się, jak się zategowuje. Ghost Pepper. Jak się bawić, to się bawić. O, przepraszam. Sos habanero. Wszystkie trzy? No ja jeszcze dowalę tabasco. Jak się bawi, to się bawi. Trudno. Aaaa, już mi z klamki leci. Raz, dwa, trzy. Haha, ale śmieszne, zabawne. Dobra, bierzemy. Wymieszamy sobie. Dobra. Cwaniara. Wiecie, co mi pokazała? Że mam cały ten sos naładować, nie? Dobra, proszę bardzo. Nawet nie będę spał północy, chociaż jakoś nie mam, nie miałem jakoś tfu, tfu problemu z ostrym. Dobra, jest? Jedziemy z koksem. Także pamiętajcie, zostawcie lajka pod tym filmem. Ale to fajnie wlazło.
Puściutki. Nabieramy z talerzyka wszystko. <clears throat> Nabieramy z talerzyka wszystko. Kurde, uwaliłem stolik. Dobra, i tak go wycierałem, to znowu za chwilę. Szczerze? Poczekam chwilę. Ale mi z nosa leci. Wybaczcie, ale nie pikantne. Poczekam chwilkę, aż to zacznie działać. Jeszcze się oblizałem wargę. Co za debil. I co wam powiem? Szczerze? Jak wymieszałem, to jest tak, jakbym zjadł, nie wiem, Ghost Peppera na przykład. Może jak to pomieszało się, to stegowało. Dobra, skiry zostawiamy, wezmę sobie tylko łyk mleka. Kapsaicyna czy kazeina to była? Bo ja już jestem głupi. Kapsaicyna, nie? Chyba tak, chyba kapsaicyna w tym jest wszystkim. Dobra, no to co? Szybki opis. Sweet chili, no to słabiutkie chipsiki. Wasabi były dosyć fajne. No te takie jeden chyba na pięć to było. Takie sobie sosiki, no sos habanero, Ghost Pepper. No Carolina Reaper, no to jak to Carolina Reaper, no. Czuć, widzę, teraz czuję, że mi wjeżdżają te sosy dopiero. Jak zacząłem do Was gadać, to czuję, że bardziej to wchodzi. Poczekamy jeszcze chwilkę. Zobaczymy, czy to zacznie działać bardziej. Zaraz sobie wezmę najwyżej skyra albo jeszcze mleczka. Poczekam chwilkę. Szczerze, teraz zaczynają wchodzić dopiero. Teraz zaczynam, jak się zaczyna się roz, to rozkręcać ta kazeina. Kapsaicyna, co ja gadam? Co to napisane? Papryczka pepperoni ma zaledwie pięćset jednostek w skali ostrości Scoville'a. dwa miliony w skali Scoville'a to moc papryki Carolina Reaper, czyli ma dwa miliony w skali Scoville'a, ale to ma papryczka, a to jest sos, nie? Pamiętajmy o tym. Aha, jak z naszego sosu. Opu- y, ostrość pojawi się z opóźnieniem i też tak jest. Czuję, że coraz bardziej się to rozkręca. Zobaczymy, ile w ogóle tutaj jest tej papryki tak naprawdę. Papryka Carolina Reaper, <clears throat> ale mi teraz wlazło. Carolina Reaper jeden przecinek cztery procent mam na gardle, czuję. Wcześniej oblałem, o, teraz będę gadał. jeden przecinek cztery procent Caroliny Reaper. Znaczy to jeden przecinek cztery Caroliny Reaper, a sosik jest zrobiony.
No co, no, ogólnie już, no zeszło mi to, już nie czuję nawet skyru, nie, skyr sobie potem już dojem, bo już szkoda go wywalać. No ale co? Będziemy kończyć ten odcinek. A, tabasco jeszcze mówię, no tabasco, no to tabasco jak tabasco, no to jak dla mnie tabasco zawsze było najsłabszym sosem. Także co? Dziękuję Wam za oglądanie filmu. Zapraszam Was do subskrypcji, polajkowania, komentarzy. No i co? Do następnego. Pozdrowionka, trzymajcie się, cześć!